Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot, Inspiracja, Motywacja, Rozwój. I zapraszam Strzelce na czytanie, co idzie do Ciebie, co idzie do Strzelczyków na czas października, czyli minionego nowiu. E, moi drodzy, czytanie miesięcznie do kolejnego nowiu w, no być może w październiku pod koniec. Czytanie na miesiąc. E, moje drogie Strzelczyki, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu dzwonka i subskrypcji, aby być na bieżąco z wszystkimi czytaniami. Nie zapomnijcie też pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. E, moi drodzy, zatem zaczynamy od karty Mądrości Wyroczni i zobaczymy, co dla Was ma do przekazania Mądrość Wyroczni najpierw, a potem sobie zobaczymy, co ma do przekazania Tarot. Odsłoniła nam się tutaj pierwsza karta. Nie, to dobrze, tą kartę miały przed chwilą skorpiony. Okej. Ale zobaczymy, czy nam się pokaże coś dla strzelczyków. O. Karta numer szesnaście. Wszystko, co się świeci. Wszystko, co się świeci. Moje drogie strzelce. Okej. Tak więc to jest potrzeba zajrzenia ponad powierzchnię, to jest pragnienie założenia maski lub przebrania czegoś, aby ukryć prawdziwą naturę. Próba ukrycia czegoś, próba bycia kimś, kim się nie jest. Ale to jest też, kochani, gonitwa za każdą nową błyskotką i bycie zmiennym. E, ta karta, ta karta wszystko, e, wszystko, co się świeci. E, moi drodzy, czasami próbuje się stać kimś, kim się nie jest, aby komuś zaimponować. Trochę upiększa się historię, dodając dramatyzmu, by uczynić się ciekawszym. Prawdziwa natura ukrywa się w cieniu. Bywają też chwile, kiedy nie dostrzegamy prawdziwej wartości kogoś innego, ponieważ może nie oznacza go, nie otacza go blichtr i blask, które wydają się tak pożądane. Teraz nadszedł czas, aby spojrzeć pod powierzchnię, pod maskę, na czyjeś prawdziwe oblicze. Ważne jest to, kim ta osoba jest, a nie co posiada lub co może ci dać. Nie skupiaj się na tym, co się świeci na pierwszy rzut oka, lecz poszukaj wewnętrznego blasku. Patrz sercem. Pozbądź się sztuczności i niech zabłyśnie to, co jest autentyczne.
Niekiedy okazja wygląda tak dobrze, że błyszczy jak złoto i po prostu nie można się jej oprzeć. Zwłaszcza gdy wydaje się, że inni radzą sobie świetnie i trafili w sedno. Podczas amerykańskiej gorączki złota wszyscy pospieszyli na zachód, aby znaleźć swoją fortunę, a następnie opuścili całe miasta po tym, jak wydobycie wyczerpało wszystkie zasoby. Ty też możesz się wyczerpać, ściągając e, najnowszą błyskotkę, ścigając najnowszą błyskotkę, która przyciągnęła twoją uwagę. Twoja obecna sytuacja jest dość zmienna. Nie zwracaj uwagi na tych, którzy gonią za fałszywym złotem. Oprzyj się pokusie posiadania tego, co mają inni. To, co osiągnęli, może nie być prawdziwym sukcesem, którego szukasz, więc nie porównuj się z nimi. Widzisz teraz tylko powierzchnię, tylko iskierkę. Bądź pewny, że przeżyjesz swój własny świetlany moment, jeśli będziesz trzymać się tego, co ci znane. Wszystko, co się świeci, może nie okazać się dla ciebie złotem. Ale moi drodzy, ważne to przesłanie właśnie na te relacje i związki, yy, czyli yy, to, aby dostrzec prawdziwą wartość kogoś. To jest tak, jakbyście nie dostrzegali czyjejś prawdziwej wartości, bo może ktoś, wiecie, może kogoś nie stać, żeby dobrze wyglądać, żeby mieć drogie rzeczy, przedmioty, ruchomości czy nieruchomości, ale to jest jakaś osoba, która jest bardziej wartościowa od kogoś, kto na pierwszy rzut oka wygląda lepiej, ma więcej i wydaje się, że jest lepszym człowiekiem. A niestety tak nie jest, więc no moi drodzy, no właśnie, prawdziwa natura ukrywa się w cieniu, więc teraz przyszedł czas, abyście spojrzeli pod powierzchnię, pod maskę, pod coś, co jest przywdziane, przyozdobione, na czyjeś prawdziwe oblicze. I żebyście zwrócili na to uwagę, co ta osoba, kochani, mm, jakie jest wnętrze tej osoby, tak? I nie skupiać się na tym, co jest na pierwszy rzut oka błyskotką, tylko poszukać tego wewnętrznego blasku, czyli patrzeć sercem, pozbyć się sztuczności, a niech zabłyśnie to, co autentyczne. Okej. No to w tym momencie nie wszystko, co się świeci, kochani, jest w porządku, także coś, co na pierwszy rzut oka wygląda okazją, to nie tylko dotyczy osób, ludzi w waszym otoczeniu, wiecie, jakichś tam znajomości, relacji, związków. To dotyczy, dotyczy mm, jakichkolwiek rzeczy, przedmiotów, które chcielibyście kupić, bo no, no właśnie, bo tak wyglądają, tak? A może się okazać, że to jakiś bubel jest, kochani, albo mm, jakieś oszustwo nawet czasami, tak? O, tutaj nam już karty zaczęły wypadać. Więc no trzeba się temu przyjrzeć. Co zatem do Was idzie? Siedem buław. Siódemka buław. Mhm. Co, kochani, <clears throat> Co, moje drogie strzelczyki, yy, będzie nieoczekiwanego? Dwójka mieczy. I co będzie radą? Och, i radą będzie ósemka pentakli. A w tle jest, no właśnie, królowa kielichów, jest dwójka pentakli i są trzy buławy. Dobra. Chodzi o uczucia. Chodzi o uczucia, o miłość, o relacje. <clears throat> Przepraszam, chodzi o uczucia, o miłość, relacje, bliskość i więzi. Chodzi o wierność, lojalność, wierność, lojalność, oddanie. <clears throat> Moje drogie strzelczyki. No i co teraz będzie czytanie, czy nie będzie? Oto jest pytanie, będzie czytanie, czy nie będzie czytania? <clears throat> Dobra. Tak więc, e, moi drodzy, to jest trochę tak, jakby w waszym kierunku zmierzała <clears throat> osoba, albo nawet ta osoba już, no powiem wam, energię ma nieciekawą. <clears throat> To już dlatego, że <clears throat> ja zakrztusiłam się śliną i szczerze mówiąc, e, już to widzę, co do was idzie, już to, kocha, już kochani, to prze mnie przeszło. Więc już wam spieszę powiedzieć. E, zbliża się osoba, albo ona jest w waszym otoczeniu, <clears throat> ale jakby konkretnie się nie ujawniła w waszą, waszą stronę, w waszym kierunku. <clears throat> Może wcześniej uprzykrzała życie komuś innemu, ale idzie do was, czyli tak jakby teraz skupi się na was. Nie wiem, może z kimś nie wyszło, może kogoś nie udało się zmanipulować, może komuś, no, z jakiegoś powodu będzie kierowała się w waszą stronę lub uaktywni się w waszym, w waszym kierunku. Moi drodzy, to jest ktoś, kto no nie jest przychylny. Więc jeżeli osoba uważa się albo będzie próbowała wam się sprzedać jako przyjaciel, przyjaciółka, dobry znajomy, dobry doradca, nie wiem kto tam jeszcze, no to kochani, lis farbowany.
To jest lis farbowany. To jest osoba, która będzie zazdrościć. Zbliża się, chce się do Was zbliżyć, bo jest zazdrosna, zawistna i albo potrzebuje czerpać z Was właśnie tą energię, albo potrzebuje czerpać z Was jakąś wiedzę, może to, żeby być na bieżąco, może ma jakąś obsesję, trudno powiedzieć, osoba zazdrości i jest zawistna. Więc yy, jak to się mówi, przyjaciół trzymaj blisko, ale wrogów jeszcze bliżej. No więc, czy warto trzymać blisko tą osobę? No pewnie nie. Warto się w ogóle odciąć. To znaczy warto nie dostarczać tej osobie żadnych informacji o sobie, żadnych planów nie zdradzać, nie zwierzać się, nie dać się pociągnąć za język w żadnej kwestii. No bo wiecie, w tej kwestii, w której będzie ciągła za język, to znaczy, że o to chodzi, tak? Że się chce, że chce tutaj pomanipulować, chce wam zaszkodzić, tak? W tym, w tym temacie, w tym aspekcie, o który będzie się wypytywać. Więc nie brać żadnych rad tej osoby. Też, tak jak powiedziałam, nie zdradzać planów, bo moi drodzy, no będzie trudno sobie, może być też tak, że może być trudno zjednać sobie kogoś. To jest też, to jest też możliwość. <clears throat> Są osoby, które nie mają stabilizacji finansowej. Pokazuje się brak stabilizacji finansowej. Są osoby, które mają problem ze znalezieniem pracy, zatrudnienia, współpracy. Być może przyjdzie oferta pracy, która może nie być akurat dla Was właściwą ofertą, bo praca może polegać na bardzo stresujących warunkach. To znaczy, no wiecie, atmosfera może być <laughs> truci, trucizną, <laughs> może być trucizną atmosfera, ale może po prostu stresujące będzie, stresująca może być odpowiedzialność, stresujące mogą być obowiązki, stresujący może być charakter pracy, stresujący może być przełożony, ktokolwiek, tak? Praca po prostu może być stresująca i ta oferta, pomimo że, no właśnie, pomimo że yy, może byście chcieli, może byście byli zainteresowani, to może być tak, że albo spróbujecie, albo podejmiecie, ale, no bo tutaj mamy pokazaną dwójkę pentakli, ale kochani, <clears throat> ale no właśnie, ale stwierdzicie, że to za dużo stresu dla Was. Ale moi drodzy, to może być też osoba. Jeżeli Wy taką osobę poznacie, albo macie w otoczeniu, albo taka osoba się do Was zbliży, tak? Tak jak powiedziałam na początku, odezwie, nie wiem, gdzieś tam przypadkiem na Was wpadnie, to wiecie, to nie będzie przypadek, nie? To znaczy ta osoba tego nie zrobi przypadkiem, ale postara się, żeby to tak wyglądało, żebyście myśleli, że przypadkiem na siebie wpadliście, że przypadkiem się wszędzie spotykacie albo często spotykacie, tak?
I ta osoba wam staje na drodze, tak? I teraz, no właśnie, i to w końcu może, może wy to wyczujecie w ciele, takie napięcie, takie zaskoczenie, jak będziecie wciąż wpadać na tą osobę albo ta osoba na was. Możecie nawet, no może niektórzy poczują jakiś taki niepokój, ale właśnie no będzie to takie, wiecie, to, to jakby nie będzie takie dla was, nie będzie was cieszyło to, tak, że wy to, potem też to poznacie, że nie będzie was cieszyło, że wy ciągle tą osobę spotykacie, będziecie raczej zaskoczeni, raczej zmieszani, no raczej nie jest to, powinniście czuć tą energię, że to jakby jest sztucznie aranżowane, tak? No, że ta osoba, no coś z tą osobą nie do końca halo jest, nie? A jeżeli jest nawet w porządku, to po prostu no może ktoś ma na waszym punkcie obsesję, a wy niekoniecznie jesteście tą osobą zainteresowani. I ktoś ma takie dziwne sposoby, metody i w ogóle. Tylko że te sposoby, metody mogą mieć swój cel. Ta osoba zapewne chce osiągnąć jakiś cel. No więc miejmy nadzieję, że nie chce was w czym, z czymś skompromitować, ale też to weźcie pod uwagę. E, tu są różnego rodzaju sytuacje. No albo ta osoba mm, zazdrości wam, słuchajcie, albo relacji, związku, albo osoby, albo kogoś właśnie, z kim wy, nie wiem, wypróbujecie coś i ta osoba też by chciała, albo no właśnie, może gdyby was nie było, to byłaby ta osoba na pierwszym miejscu, a nie wy. Wiecie, to jest taka sytuacja, nie? I ta sytuacja mogłaby dotyczyć waszych spraw uczuciowych, osobistych, ale też waszych spraw zawodowych, biznesowych, tak? Więc moi drodzy, to tak jakbyście na przykład, nie wiem, byli proponowani do awansu albo do, do, jakiegoś, do jakiejś pracy, na jakieś stanowisko. I ta osoba na przykład tak jakby się tak samo ubiegała o to stanowisko. Wy moglibyście tego nie wiedzieć, że ta osoba też aplikuje, czy zaaplikowała na to stanowisko, tak? Że staracie się o, na przykład o tą samą posadę. Albo że ta osoba na przykład wie, że jesteście i wy wiecie na przykład, czy, czy wiecie, czy nie wiecie, ale ta osoba wie, że jesteście brani pod uwagę do awansu, tak? No więc to jest, to jest tak, jakby ta osoba chciała zrobić wszystko, po prostu no, kopać dołki, podłożyć świnię, cokolwiek, co spowoduje, że, mm, no, że po prostu znikniecie jej, że tak powiem, z drogi do awansu. No bo to jest tak, jakbyście byli dla tej osoby przeszkodą, tak? Że gdyby was nie było, no to ta osoba, może ona jest druga w kolejności do tego, też tak może być. I w każdym razie dlatego będzie się tak blisko trzymać, będzie chciała wiele się dowiedzieć.
będzie wypytywać, tak więc, tak jak powiedziałam, no nie warto tutaj absolutnie nic się nie odzywać. Znaczy nie to, że nic się nie odzywać, po prostu nie zdradzać. Lepiej powiedzieć, że nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu lepiej odpowiedzieć wymijająco albo nie udzielić tej informacji, niż dać się pociągnąć za język. No, to na to trzeba uważać, moi drodzy, bo właśnie to te spotkania przypadkowe, to wpadanie na siebie, czy jakieś tam ciągłe zagajanie tej osoby, czy pytanie mm, o cokolwiek, może właśnie okazać się, że to jest takie trochę z tą osobą stresujące, tak? Tak wam się wydaje, taki jakiś niepokój. Eee, moi drodzy, może być po prostu trudniej zrealizować pewne zamierzenia, tak? Może tutaj być, wyniknąć nieporozumienie. Mogą się tu po prostu wtrącać Wam osoby trzecie, zarówno do relacji, do związków, jak i w sprawy zawodowe, biznesowe, więc trzeba by tutaj na to uważać. Moi kochani, może będzie konieczność walki właśnie o swoje zdanie, o swoją wersję wydarzeń, o moi kochani, nie wiem, może będzie właśnie trzeba walczyć o posadę, no, o ten awans, no może tak być. Może będzie trzeba pokonać strach przed wyzwaniem. No i ta karta, nie wszystko, co się świeci, to znaczy wszystko, co się świeci, czyli jakby nie wszystko, co się świeci, trzeba brać pod uwagę. Tutaj, no tak jak mówię, może być jakiś list farbowany w tym wszystkim. Może możecie właśnie wydostrzec dopiero mm, prawdziwą czyjąś naturę, to, kim ktoś jest naprawdę, a nie tylko jak po, na, z wierzchu on wygląda, bo może być zupełnie wewnątrz inną osobą, tak? I to już może Wam się nie spodobać. Nieoczekiwana jest dwójka mieczy. Nieoczekiwana dwójka mieczy. Moje drogie mm, strzelce, no nie, nieoczekiwanie to Wy możecie trochę błądzić po omacku. Będziecie mieć no, niespodziewaną trudność podjęcia decyzji, żeby nie powiedzieć, że po prostu nie będziecie potrafić podjąć jakiejś decyzji. Będzie wahanie się. Ta decyzja może zapaść jeszcze we wrześniu, a może zapaść w październiku, ale no właśnie, w tym czasie powinna zapaść, aczkolwiek czy zapadnie? Bo moi drodzy, tutaj pojawi się nieoczekiwana równowaga, więc tutaj jakby Pewna energia powinna się wyrównać, tak? Powinno przyjść zrozumienie. No, jest pokazany rozejm, więc jest szansa, że da się tą osobę uspokoić, że da się dojść do porozumienia, że da się wypracować kom- kompromis. Tu może być albo rozejm, albo wypracowany kompromis. Da się to zrobić, tak? I to się nieoczekiwanie pokaże jako kompromis, jako harmonia, jako rozejm, jako zrozumienie, więc miejmy nadzieję, że zostanie to w jakiś sposób zażegnane i być może nie będzie trzeba podejmować jakiejś decyzji, tak? Ale jeżeli będzie trzeba, no to, to trzeba podjąć, tak? Natomiast najlepiej, żeby ta pozycja była, żeby ta pozycja, no tak, no żeby, żeby przyjąć taką um, bezstronność. I tu jest też pokazane nieoczekiwane wycofanie. Może niespodziewanie ta osoba się wycofa. Może tak być, więc coś zapewne spowoduje jej nagłe wycofanie. No może właśnie jak wy jej nie będziecie dostarczać jakiejś informacji, jakiejś wiedzy, nie będziecie odpowiadać na te pytania, nie będzie mogła z was nic wyciągnąć, ani nie wiem, wtrącając się nie będzie w stanie wpływać na was, tak, na waszą zmianę zdania, czy na cokolwiek, no to właśnie może z tego powodu zobaczyć, że te wszystkie jej triki tej osoby nie działają na was, więc może właśnie dlatego ona odpuści, tak, że zrozumie, że nic nie uzyska, nic nie osiągnie, że jej się to nie uda, co planuje, czy co chce. I tutaj może przyjść to zrozumienie, tak, że nieoczekiwane zrozumienie, że ktoś nieoczekiwanie zrozumie, że kurde, nic z tego nie będzie, tak? No nie, nie da, że nie da się wam zaszkodzić. Może się tak okazać. Ale trzeba tu, kochani, kogoś, no, pilnować, nie? Pilnować się, żeby ktoś nie, nie zrobił wam koło ogona albo po prostu nie próbował <clears throat> wpuścić was na jakąś minę, czy wiecie, donosić na was, czy nie próbował wam jakichś tam zasadzek robić, żeby, no, żeby wyszło na waszą jakąś tam niekompetencję, nieumiejętność, czy, czy nie wiem, nierzetelność, czy nielojalność, tak? Wiecie, no, tu ludzie się do różnych rzeczy mogliby posunąć. No nawet wystarczy, żeby ktoś, by, ktoś komuś by coś włożył na przykład, tak, do, nie wiem, do torby, do torebki, do plecaka, a potem gdzieś tam uprzejmie doniósł, że widział, że wy na przykład coś braliście, czy wkładaliście do torby, czy kradliście, tak? Rozumiecie, o co chodzi. No i wtedy będzie pretekst, żeby sprawdzić, co wy tam macie. Wy nieświadomi, że wam ta osoba to podłożyła i jeszcze na was doniosła. No i wtedy mogłaby być taka sytuacja, że zostanie to sprawdzone i będziecie się co tłumaczyć, że ja tego nie wziąłem, nie ukradłem. I to jest wtedy, wtedy wiecie, wszystko mierzone lojalnością. Mm, lojalnością, kochani, yy, Do konkretnej osoby, tak? To wszystko wtedy zależy, jakim się było człowiekiem, jak się było postrzeganym i kto tu wygra, bo <laughs> no, wiecie, o co chodzi, nie? E, dobrze, co mamy jako radę? Jako radę mamy ósemkę pentakli. Jako rada jest w ogóle, kochani, praca. Koncentrowanie się na celu, praca nad relacją, praca nad związkiem, praca nad pracą, współpracą, szlifowanie warsztatu, dokształcanie się, podnoszenie kompetencji, podnoszenie umiejętności i zabieganie o właściwe do życia środki. Czyli to jest tak, jakbyście mieli pracować jeszcze na, no właśnie, na stabilizację, tak? Na budowanie stabilizacji, skoncentrować się na jednym celu, żeby osiągnąć stabilizację materialną przede wszystkim. Ewentualnie też właśnie zaangażować się w relacje, żeby osiągnąć stabilizację emocjonalną, stabilizację uczuciową. I to radą jest po prostu zaangażowanie nad jakąś relacją, nad jakimś związkiem, nad jakąś znajomością. Więcej spędzać ze sobą czasu, mocniej się angażować, więcej rzeczy aranżować, być bardziej aktywną osobą, pomocną, tak? Angażującą się nie tylko, wiecie, w sprawy łóżkowe, ale na przykład też w sprawy obowiązków domowych, tak? Czy, czy, czy czegokolwiek innego, jakiejkolwiek pomocy, czy załatwiania jakichś spraw. Być tutaj naprawdę takim wsparciem, osobą pomocną, cierpliwą, zaangażowaną w sprawy waszych wspólnych relacji, moi drodzy. To po pierwsze. No po drugie, kochani, skupić się na dotrzymaniu jakiejś obietnicy, jeżeli komuś coś obiecaliście, a jeżeli nie możecie tej obietnicy dotrzymać, no to, to po prostu poinformujcie o tym i dlaczego nie możecie tego zrobić, tak, żeby to było wszystko w porządku. Co jeszcze? No tak jak mówię, niektórzy się mają radę, żeby skoncentrować się na pracy. No może chodzi właśnie o ten awans albo o nowe obowiązki, albo właśnie o to, kochani, nabywanie zupełnie nowych umiejętności, nowych, podnoszenie tych kwalifikacji, doskonalenie się. Może to być też czas podnoszenia swoich kwalifikacji i po prostu będzie trzeba pracować, no właśnie tak jak tutaj, na dwa etaty. Bo tu, kochani, jest pokazana czyjaś wierność, lojalność, oddanie, miłość, więzi, bliskość, miłość, która nie wygasa, dojrzała emocjonalna relacja i osoba, być może rak albo ktoś inny, jakaś inna, inna kobieta, no, która jest bardzo tutaj, bardzo, kochani, No jest taka bardzo, bardzo. Jest taka do tańca i do różańca. No to już wiecie, jaka jest. I dwójka pentakli, czyli tutaj dwie osoby, dwie prace, dwa związki. No jest tutaj dualność. Póki co jest zmienność też. To może po prostu oznaczać zmienność, zmienność waszych decyzji. Jeżeli nie ma dwóch osób czy dwóch źródeł dochodu, to może być właśnie zmienność w decyzjach. I trójka buław. A trójka buław pokazuje albo jakąś trójkową sytuację, w której no właśnie wy troszeczkę się znaleźliście, albo, kochani, to jest oczekiwanie. To jest szansa, to jest chęć dania komuś szansy, pierwszej lub kolejnej, i to jest chęć zaproszenia kogoś do swojego życia, oczekiwanie, czekanie na czyjeś przybycie, przyjazd, tak? Przyprowadzkę, no ktoś po prostu się być może będzie do Was wprowadzał. Moi kochani, dbajcie o siebie. Buziaczki, pa pa.